Witajcie, z tej strony ATP. I dziś... Źle się czuję z takim tym sąsiadem. Dziś tak mi się wydaje, że będzie ciekawie, jeśli zdobędziemy ostatnie miasto rzymskie. Segontię. Jesteśmy największą potęgą. Myślę, że będzie to ciekawe wyzwanie. Tak, duży fort tu buduję. Dobra, jesteśmy w trakcie wojny, z tego co ja pamiętam. Oczywiście nie chcę was tu kłamać, broń Boże. Jak się nazywało to? Koszary duże, tak? Dużych liczebnie jednostek, to zapiszemy. <clears throat> Ten odcinek powinien być krótszy, z tego względu. Nie ma co. A zresztą dobra, zobaczymy jak będzie się prezentować. Zobacz. Nie, za słaby ten garnizon tutaj. Zobacz, tu jest taki. O, tu tak, pykniemy. Zobacz. Ok. Tak. Tutaj, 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 co my tutaj, tutaj? Koszary duży i stąd ruszymy armią na ostatnie miasto Rzymu i spróbujemy następnie Edetanów przejąć. Może być ciekawie, niewątpliwie. Więc tak, najwięcej mamy żarcia, czyli to sobie weźmiemy. Kopalnię też na razie zmniejszymy. <clears throat> I oni kosztują 208. Najemnikami hiszpańskimi wjedziemy. A co, raz się żyje. Ale przedtem zapiszemy oczywiście po raz kolejny. Tak, ok. I pyk, pyk, pyk. I mamy. Musimy się oczywiście spieszyć, bo będziemy tracić żelazo. Wojnę mamy, z tego co ja pamiętam. Tak, wojnę mamy z Rzymianami. Trudno się mówi. Nic na to nie poradzę. Jeśli przegramy, nie ma straty wielkiej, ale tu jest ten garnizon taki dosyć średniawy. Można zawsze zrobić łuczników. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 oddziałów łuczników. O, świetnie. I tak. Zaznaczamy garnizon. Garnizon, o. I tak. Zamiast tych łuczników walniemy tych. <clears throat> 38. Wcale nie jest tak lepiej specjalnie. Dobra, ale łucznicy są... No nie no, zaznacz się. Zaznacz się. Aha, nie mogę wyjść, szkoda. Tych tu. Tych tu. I dobra, mamy łuczników. Tymi podejdziemy tu. Niestety chyba zaczną nam umierać, co mnie bardzo boli. No ale trudno. Oho, to będzie ciekawa bitwa. Szczególnie, że mamy mocne uzbrojenie. <laughs> Dobra, już bez żadnych ceregieli. <clears throat> Raz, 2, 3, 4, 5, 6 kontra 8 oddziałów tej samej wielkości. No chyba mi się wydaje, że uda nam się pokonać Rzymian. Napiłem się kawki. No myślę, że nie powinien to być większy problem. Jak tu się bitwa rozkłada? Większość oddziałów jest na... Są 3 stopnie, że atakują, tacy są niepewni ataku, mogą się wycofać i się wycofują. Niestety są, o, dwa już się wycofują. Jeden, że prawie się wycofuje. I są dwa niepewne i dwa pewne ataku. Trzy się niestety wycofują, niedobrze. O, tamci się wycofali, ale ci walczą. Cholerka. Szkoda. <laughs> No i z boku ich weźmiemy. <coughs> Przepraszam was. <coughs> Gardło mnie boli. Czy muszę tam zasraną prezentację maturalną skończyć, ja mi się nie chce. Ale trudno. Tam sobie wybrałem. <laughs> Dobra. Wygraliśmy. Czyli Rzymianie są pokonani. Dokładnie, pokonani. Teraz możemy powolutku, bo powolutku, ale zawsze wziąć ekspansję na południe. To nie będzie większym problemem. Tutaj muszę... Jezu, ja nie mogę zapamiętać, jaki ja mam tu garnizon. Dobra. <clears throat> Niestety drewno mam ujemne. Duży tartak, świetnie. Tartak. Tutaj tartak. Tutaj to ja wojsko buduję, to nie ma co się pierdzielić. Co? Aha. <laughs> I tutaj zobacz. Mały, nie podoba mi się ten kawałek, ale w dupie. Jaki to ja miałem tutaj garnizon? Aha, złożony z tego. No dobra. To.
Stąd, tak. Dobra, na razie niech stoi na granicy. 3, 4, 5, 6, 7. Tutaj się tak dało radę. Duży tartak, raz, dwa, trzy. Mamy budowę, to świetnie. Niestety tutaj nie ma żadnego fortu i żadne te jednostki nie pomogą przy budowie, ale trudno, tu wybudujemy i raz... O cholera, to bez sensu. Dobra, dobrze jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jakie miasto mają silne, niezłe, niezłe. No, ten garnizon tu wywalę, ten jeszcze jeden, niech stracę. Zaznacz, połączę go z tym. Minus 3 to nie ma tragedii. Tu jest mały, tak. Na wypadek zapiszmy. Spróbujemy zdobyć ten. Zdobyć tych, co mają to jedno miasto. Widzę, że się mocno trzymają skurczybyki. No. <clears throat> Oczywiście bezsens będzie atakować samymi łucznikami. Muszę zmienić, trochę wymienić ich w ten. O właśnie. Tutaj wymienić ich muszę. Piechotę bym chciał. Pancerzoną piechotę. Oni będą zatrzymywać, a ci będą nawalać po prostu. Nie? I tak, to, to, tu, to, tu. I tak. No nieźle. Ile już tu nagrywam? Jezu, to tyle czasu już minęło, ja nie mogę. Najpierw zaatakuję, myślę, że konnicą. Mniejszy oddział. Czy tymi? Dobra, tymi, dupie. Dyplomacja. Z tymi zawiążemy sojusz. Z tymi zerwiemy sojusz i zaczniemy wojnę. I tak. Co? Spoko. Okej. I tak. Tak, którym ma atakować najpierw? Tym, tak? Dobra. Może być ciekawie. O. Nawalanka łuczników będzie. <laughs> Haha, będzie piękne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <clears throat> Uhuhu. Dobrze, że ten drugi atak przy... Zobaczymy, jak padną po strzale ognia, no. O, niespecjalnie giną. Chociaż nie, coś tam ginie. Nie, giną, spoko, spoko.
No, niestety ci się wycofują. Oho, to nie podoba mi się to. Strzelać, strzelać, miśki, strzelać! O, rozbili mi. Ale mimo wszystko mamy jeszcze drugi ten. Mamy jeszcze drugi oddział, którym mam nadzieję coś więcej wskuramy. Teren otwarty, to tu walniemy konnicę. Problem, że jest to małe, małe oddziały, no ale trudno. <clears throat> Tak. Jeszcze raz spróbujemy łuczników w ten sam sposób. Tak, ci pójdą szybki atak. Szybki atak. Szybki atak. Szybki atak. Szybki atak. Tak. Tak i ci krótki postój. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, niespecjalnie ich skurczyłem. <laughs> No, strzeliwać, ostrzeliwać. Trzeci atak by się przydał, tak nawiasem mówiąc. Ale emocje, ale emocje. Ach, rozbili mi konnicę, niedobrze. Oczywiście sami też nie... A, rozbiłem im jeden oddział. Dobrze, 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 uda się. Jest, udało się, świetnie. Super. Tylko cholera, <laughs> będzie trudno się utrzymać. Bo jeszcze mają mały ten, mały oddział. Chociaż w sumie nie ma tragedii. Czego ja miałem najmniej? Drewna. Tutaj był tartak chyba. Nie, nie było tartaku, to bida z nędzą trochę. <laughs> Mały targ. O, mały targ, świetnie. Pyk. Jakoś mnie nie dziwi ten atak. O. O. O, zrobimy tak może. O, tych na środek. O. No nie. No dobra, niech będzie tak. I ci szybki atak tędy. Okej. O, spokojnie. Wystrzelamy ich. Mam taką nadzieję. No padajcie, padajcie, miśki. Konnica z boku, świetnie, świetnie. No strzał, już, lecą strzały, no. Padają, świetnie, padają, ekstra. Świetnie, no padają, rewelacja, rewelacja.
Nie ma bata, że oni to wygrają. Po prostu nie ma możliwości. Łucznicy ich koszą po prostu. Świetnie. Wygrana. Kolejni rozbici. Oj, cholera, którymi by się teraz zająć. Teraz to chyba kończę grę. <laughs> Czy na razie trzeba zapisać? O, tak, pięknie, tak, o, super. I tak, miasta graniczne. To było, tak, wzmocniony garnizon i tutaj nie mamy problemu. O, mieliśmy wstawić do środka. <clears throat> Drugiego poziomu. Nie, a nie, doświadczenie to jest, no tak. Tutaj jeszcze jeden zbuduję. O, pyk. Świetnie. Ten, zobacz. O, tu jest mocny garnizon, nie ma się co przejmować. Okej. Tutaj zobacz. Aha, to jest to miasto właśnie. To naprzód wzięte. Średni fort by się przydał. Średni fort. I średnim fortem na razie kończymy. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek. A może uda nam się... Chwila, jesteśmy największą potęgą, tak? Może uda nam się wygrać. Na razie mamy czterech. Na razie mamy czterech sąsiadów. Raz, dwa, trzy, pięciu. Ale myślę, że damy radę. To ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.